Zazwyczaj moje prace wielkanocne są bardzo kolorowe, bo właśnie z kolorami kojarzy mi się wiosna. Ale nie każdy to lubi, więc przy tej pracy postanowiłam od kolorów odpocząć i macie taką wersję bardziej monochromatyczną. Odcienie brązu i szarości, a do tego złoto. Nie za dużo, ale jednak złoto jest na jajeczkach oraz delikatnie pozłociłam rameczkę naokoło jajka. Jeszcze raz rzut oka na całość i jeżeli komuś się podoba taka wersja, to zapraszam na film. Jajko styropianowe, wysokie na 20 cm. W tym filmie przyda mi się tylko jedna połówka. Zanim przystąpię do konkretnej pracy, całe jajko muszę dokładnie oszlifować. Obcinam jeszcze brzeg i zatykam nim szparkę po drugiej stronie jajka. Farbą akrylową od środka jajko maluję na biało, a na zewnątrz na brązowo. Po co ten brązik wyjaśnię Wam potem, a teraz zabieram się za klejenie papieru ryżowego. Zestaw papierów z zajączkami. Wszystkie fajne, trzeba wybrać jeden. Jeden na jajko, a dwa już przykleiłam na konewkę, ale nie wiem, czy zrobię film o konewce, zobaczymy. Tak po prostu papieru do jajka wkleić się nie da, bo będzie cały pomarszczony, trzeba go przygotować. Pierwsze oberwać niepotrzebny brzeg, a po drugie go ponadrywać. I teraz podczas przyklejania te naddarte części będziemy przyklejać na zakładkę. Na sucho, czyli bez kleju, jeszcze sprawdzam, czy fajnie mi to wszystko siada do jajka i teraz już mogę kleić. Klej do deku i szeroki pędzel. Nakładam kleju do środka jajka za dużo. Dzięki temu klej nie złapie mi od razu i będę sobie mogła te kawałeczki ponadzdzierane odklejać i przyklejać, jeżeli coś by mi od razu nie siadło. Jeżeli kleju nałożycie cieniutko, to on łapie od razu. A przecież akurat na tym to nam nie zależy, ponieważ chcemy mieć czas, aby ładnie poukładać ponadzdzierane kawałki papieru. Po wyschnięciu kleju jajko lakieruję jeden raz lakierem akrylowym matowym. Według mnie takie zabezpieczenie przed dorabianiem tła jest niezbędne. A do tła przydadzą się oczywiście farby oraz gąbeczki. To jest moja ulubiona gąbeczka, która maluje co jakiś czas, czyli zwykła stara gąbka, którą trochę wyszczypałam. Kolor wyszedł mi całkiem ok, chociaż mówiąc szczerze, w kamerze wygląda lepiej niż w realu. Ale nawet jeżeli z kolorem nie traficie idealnie, to potem i tak się jeszcze takie tło polepsza, czyli dorabia się cieniowanie brzegów, robi pochlapania i często na samym końcu nawet źle dobrany kolor całkiem fajnie wygląda, więc nie ma się co z góry tym przejmować. A ja domalowałam tło tak mniej więcej, bo i tak będę robiła kilka przelotów, które przyciemnią mi brzegi. Jeżeli nie zależy Wam na idealnym, gładkim cieniowaniu, to taka wyskubana gąbeczka sprawdza się rewelacyjnie. Nanoszę nią farbę, a potem zwykłą małą gąbeczką delikatnie rozprowadzam. W identyczny sposób maluję dolną część jajka. Brzegi maluję na brązowo i gotowe.
Gdy farba wyschnie, jajko lakieruję. Tym razem jest to lakierowanie przed chlapaniem. Ja najczęściej do chlapania używam szczoteczki do zębów oraz pędzelka wachlarzykowego. Na zajączku nie chcę mieć zbyt dużo kropek, więc na wszelki wypadek go przykrywam. Bo jak nie przykryję, to złośliwe kropeczki na pewno kapną mi na oko albo na nos. Nauczona smutnym doświadczeniem zawsze nakrywam, no chyba że mnie coś podkusi. No właśnie podkusiło i dedę, kropeczki prosto na nosie. Ale praca była lakierowana, więc się tym nie przejmuję, bo kropeczki mi bez problemu zejdą. Tył jajka pokryję pastą pękającą. I właśnie z tego powodu tył jajka malowałam na brązowo. Pasta popęka, a między pęknięciami będzie widać brązową farbę. Jeżeli macie taką fantazję, to pastę można nakładać równo, ale akurat mi w tej pracy na tym nie zależało. Nakładam i niech sobie schnie, a jeżeli macie ochotę na mocniejsze spękania, to zawsze można podsuszyć suszarką. Dół jajka to po prostu słoik, zwykły słoik, który najpierw zaprimerowałam, a potem pomalowałam, żeby pasował do całości. Żeby moje jajeczko stabilnie siedziało w słoiku, trochę je ponadcinam. Porzeźbiłam nożykiem i niech już tak zostanie. Ozdobą jajka będą wyciski z foremek Primy. A foremki Primy to powiew luksusu w świecie deku. Dopracowanie wzorów czy jakość silikonu, z którego wykonana jest foremka, to po prostu rewelacja. Odciski robię jak zwykle z masy super lekkiej, bo jest do tego najlepsza. Akurat górne wyciski wykonam tylko częściowo. Zamiast po wykonaniu pełnego wycisku odciąć nadmiarową część, nie wypełniam całego wycisku pastą. A z boku będą bardzo ładne, klasyczne listki. Masa super lekka, jeszcze na mokro, bez problemu daje się kształtować i na mokro można ją przyklejać. A jeżeli wzory Wam wyschną, to nie szkodzi, bo one po wyschnięciu także pozostają elastyczne. Natomiast należy pamiętać, aby świeżej masy super lekkiej nie malować farbą. Do przyklejania masy zarówno na mokro, jak i na sucho rewelacyjny jest Express Glue. A zresztą ten klej jest świetny do wszystkiego, jeżeli macie, to na pewno to potwierdzicie. A ja masę przyklejam i pozostawiam do wyschnięcia przynajmniej na 2 godziny. Jeżeli chcielibyście masę pomalować farbą albo lakierem od razu, to ona paskudnie Wam się pod pędzlem rozlezie pod wpływem wilgoci. Najdłużej się zastanawiałam, na jaki kolor pomalować wyciski. Zostawić białe, zrobić brązowe, a może właśnie takie nijakie. Długo myślałam o brązowych, ale pomyślałam, że brązowe brzegi mocno przyciemnią mi pracę i będzie wyglądała smutno. Jak widzicie, wygrał beżowy, ale ten brąz byłby dobrym wyborem, ponieważ na brązie złote płatki wyglądałyby bardziej spektakularnie.
Złocenia to prosta sprawa, ale zmycie kleju do złoceń z narzędzi to po prostu masakra. Dlatego staram się często organizować sobie pracę tak, aby te narzędzia móc po prostu wyrzucić. Czasami odkładam sobie do tego stare pędzle, a czasami używam, tak jak teraz, myjki do naczyń. To jest klej do złoceń i mój jest trochę stary i trochę wyschnięty, ale to zupełnie nie przeszkadza. A jeżeli macie na przykład pastę do złoceń, to ona w tym wypadku także się rewelacyjnie sprawdzi. Do klejenia tego złotka można także użyć Magic Clay, ale ta metoda jest znacznie trudniejsza, ponieważ trzeba dobrze wyczuć klej, kiedy można do niego przyklejać złotko. Klejem do złoceń obleciałam wszystkie wyciski oraz zatuszowałam brzeg kończącej się pasty. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Przyszedł czas na jajeczka. Takie fajne zestawy z piórkami przepiórczymi znajdziecie oczywiście w naszym sklepie. Jak zwykle linki do produktów zostawiłam Wam pod filmem. A to jest wyskubana gąbeczka, która maluje co jakiś czas. No bo akurat jajeczka nie mają być całe złote, mają mieć tylko złote plamki. I na słoiczku też zależy mi tylko na plamkach, więc taka gąbeczka sprawdza się tutaj wspaniale. Czekamy pół godziny i sprawdzamy palcem, czy klej jest ok. Dotykamy kleju i jeżeli klej jest klejący, a palec pozostaje czysty, możemy nakładać złotko. Jeżeli złotko nie działa i złocenia nie wychodzą, to znaczy, że naszą folię przykładamy drugą stroną. A złocenie to najprostsza rzecz na świecie. Po prostu przykładamy i odrywamy. Na kleju zostaje przyklejone złotko i gotowe. Do jednego miejsca złotą folię, jeżeli macie taką ochotę, to można przykładać nawet kilkukrotnie. A jeżeli uznacie, że powierzchnia jest za mało pozłocona, to można ją jeszcze raz pokryć klejem i jeszcze raz pozłocić. Widać, że folia została wykorzystana, bo po prostu nie ma na niej złotka. Moje jajo przyklejam do podstawy klejem na gorąco. Do jajeczka wkleiłam gniazdka, sprzedajemy je w takich zestawach po 4. W ramach zestawu z jajeczkami znajdziecie małe przepiórcze piórka. One świetnie będą wyglądały przy mojej pracy. Jajka, piórka czy gniazdko, to wszystko sklejam klejem na gorąco. Niestety poza kamerą delikatnie pozłociłam brzegi wstążeczki. Wykałaczką delikatnie nałożyłam klej, a gdy wysechł, pozłociłam. Myślę, że to taki drobiazg, ale wygląda elegancko. Gotowe, skończone świąteczne jajo prezentuje się tak. Jajko jest duże, plus podstawka, więc wyszedł mi fajny, duży świąteczny stroik. Złoceń używałam bardzo delikatnie i w sztucznym świetle, w którym kręcę filmy, nie oddają chyba swojego uroku. Sama nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze, ale złocenia są na przykład tu oraz tu.
I brzegi pasty także się delikatnie błyszczą. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie filmu, czyli na dole. A ja dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.